Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła do fryzjera.
Poproszę o kilo sera.
Tuż obok była apteka.
Poproszę o mleka, 5 deka.
Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie.
A niech tę kaczkę gęś kopnie.
Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem, zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron, a gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki,
Co będzie z takiej dziwaczki?
Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytfanie, lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając, w dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.